Czy jesteś gotowy obudzić nieograniczoną moc, która już w tobie żyje? Zamknij na chwilę oczy i poczuj puls wszechświata wokół siebie. Oddychaj głęboko i uświadom sobie, jak każda komórka twojego ciała jest zestrojona z energią, która podtrzymuje całe stworzenie. Teraz wyobraź sobie siebie otoczonego miękkim, intensywnym światłem, światłem, które ma moc przekształcania, uzdrawiania i podnoszenia na duchu. To światło jest nie tylko wokół ciebie, ale także w tobie, czekając na aktywację. Właśnie teraz masz zamiar wyruszyć w wyjątkową podróż, podróż głębokiego połączenia z niewidzialnymi siłami, które kształtują twoją rzeczywistość. To nie jest zwykła medytacja. Tutaj uzyskasz dostęp do ukrytej mądrości wszechświata, obudzisz swoją wewnętrzną moc i otworzysz drzwi do nowego poziomu świadomości. Wsłuchując się w każde słowo, poczuj transformację zachodzącą w każdym włóknie twojej istoty. To twoja szansa na zestrojenie się z najwyższymi energiami, wzniesienie swoich myśli i przyciągnięcie do swojego życia wszystkiego, czego pragniesz. W tej świętej przestrzeni jesteś wezwany do ponownego połączenia się ze swoją najczystszą esencją, aby przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś, istotą obdarzoną nieograniczoną mocą, zdolną do tworzenia i przekształcania. Od teraz przygotuj się, by poczuć siłę i ochronę, które zawsze były przy tobie. Ta podróż polega na przebudzeniu tego, co w tobie najwspanialsze, rozpuszczeniu lęków i niepewności oraz przyjęciu niezachwianej pewności siebie, która poprowadzi cię na każdym kroku. Jeśli poczułeś w sobie transformację, nie zapomnij polubić tej treści, zasubskrybować kanału i podzielić się nią z tymi, których kochasz. Razem możemy szerzyć tę pozytywną energię i obudzić jeszcze więcej ludzi do ich wewnętrznej mocy. Rozwijajmy się, ewoluujmy i stwórzmy łańcuch światła i siły na całym świecie. Aby jeszcze bardziej zmaksymalizować moc tej modlitwy, weź udział w tym łańcuchu pozytywnej energii. Wpisz w komentarzach, aktywuję moją wewnętrzną siłę i otrzymam teraz wszystkie błogosławieństwa. Razem możemy wzmocnić tę transformację i zamanifestować niesamowite zmiany w naszym życiu. Zaczynajmy. Oddychaj głęboko. Cały wszechświat spiskuje na Twoją korzyść. Teraz razem otwórzmy drzwi do tego, co w Tobie najbardziej boskie. O chwalebny święty Benedykcie, mistrzu boskiej mądrości, stoję dziś przed Tobą z otwartym sercem, pragnąc otrzymać Twoje błogosławieństwa ochrony, światła i transformacji. Niech Twoja obecność otuli mnie i obudzi we mnie moc, prowadząc mnie na ścieżki zwycięstwa, wiary i odwagi. Święty Benedykcie, obroń przed złem, niech Twoja niezachwiana siła będzie moją twierdzą.
Niech każdym moim krokiem kieruje Twoje światło, odpędzając ode mnie każdy cień, każdy strach i każdą energię, która nie służy mojemu większemu dobru. Z Twoją ochroną jestem niezwyciężony. Naucz mnie, błogosławiony święty, sztuki odporności i równowagi. Obym nauczył się żyć w pokoju, nawet w obliczu burz, bo z Twoim błogosławieństwem wiem, że żadne przeciwności nie mogą mną wstrząsnąć. Jestem silny, jestem mądry, kieruję się Twoim światłem. Niech Twój symbol, święty krzyż, będzie tarczą, która mnie chroni. Święty Benedykcie, strzeż mnie przed niebezpieczeństwami widzialnymi i niewidzialnymi, a mój umysł, ciało i duch niech zawsze będą zgodne z boską harmonią, którą reprezentujesz. W Twoim świetle odnajduję jasność i cel. Przywołuję teraz moc Twojej modlitwy, która odpędza zło i przyciąga dobro. Niech każde słowo, które wypowiadam, będzie ubrane w wiarę, a mój umysł będzie dostrojony do najwyższych energii. Nic nie może przeciwstawić się mocy wierzącego, a ja wierzę w moc, która została mi daną. Święty Benedykcie, wzbudź we mnie niezachwianą pewność, że jestem w stanie pokonać wszelkie wyzwania. Niech każdy dzień będzie okazją do manifestowania wielkości we mnie, odzwierciedlając boskie światło, które mnie otacza. Z Twoim błogosławieństwem moja ścieżka jest pomyślna i błogosławiona. Niech Twój przykład pokory i mądrości kieruje moimi myślami i działaniami. Obym miał rozeznanie, by wybrać właściwą ścieżkę i odwagę, by zawsze iść naprzód, nawet gdy świat wydaje się niepewny. Dzięki Twojej obecności jestem mocny i niewzruszony. O potężny święty Benedykcie, niech Twoja obecność będzie kotwicą w moim życiu, utrzymującą mnie w harmonii z boskim Stwórcą. Niech moja dusza będzie wzmacniana z każdym oddechem, a pokój, który pochodzi od Ciebie, niech przekształci moją istotę w kanał światła i dobra. Z głęboką wdzięcznością przyjmuję Twoje błogosławieństwa. Święty Benedykcie, prowadź mnie, chroń i inspiruj do życia zgodnie z najwyższymi zasadami. Niech moja podróż będzie naznaczona wzrostem, mądrością i miłością, zawsze pod Twoim potężnym wstawiennictwem. Tak jest i tak będzie, z opieką i mocą święta Benedykta nad moim życiem. Amen. Niech boskie światło, które mnie otacza, będzie niewyczerpanym źródłem energii i siły. Czuję teraz świętą obecność, która oświetla moją istotę, wypełniając każdą komórkę mojego ciała wibracjami pokoju i odwagi.
Jestem prowadzony przez większą siłę, a wszystko wokół mnie przekształca się w harmonię. Każda moja myśl jest zgodna z najwyższym dobrem. Czuję prawdę o moim istnieniu, jestem częścią czegoś wielkiego, a wszechświat spiskuje dla mojego sukcesu. W tym momencie w pełni akceptuję swoją moc tworzenia rzeczywistości, której pragnę, z pewnością siebie i determinacją. Cienie, które kiedyś mnie otaczały, teraz znikają, gdy otacza mnie pole czystego światła. To światło wypełnia mnie, leczy i wzmacnia. Wszystko, co mi nie służy, zostaje uwolnione, a na jego miejscu króluje spokój, obfitość i jasność. Czuję, jak budzi się we mnie nowa świadomość. Moja istota jest dostrojona do najwyższych energii i nic nie może mnie powstrzymać. Idę pewnie, wiedząc, że jestem chroniony przez niewidzialne siły, które prowadzą mnie na każdym kroku. Jestem w doskonałej harmonii z większym celem mojego życia. W tym momencie otwieram drzwi mojego umysłu na uniwersalną mądrość. Intuicja prowadzi mnie wyraźnie i wiem, że odpowiedzi, których szukam, są we mnie. Czuję boską obecność prowadzącą mnie, wskazującą mi właściwą ścieżkę, którą powinienem podążać z pewnością siebie i spokojem. Moja dusza wibruje w harmonii z miłością Stwórcy. Jestem kanałem światła i wszystko, czego dotykam, staje się błogosławieństwem. Wdzięczność przepełnia moje serce i witam każdą chwilę z radością i wiarą, wiedząc, że najlepsze dopiero nadejdzie. Nic nie może zachwiać mojej pewności siebie. Boska miłość przepływa przeze mnie, rozpuszczając wszystkie bariery, otwierając ścieżki dobrobytu, zdrowia i szczęścia. Jestem dostrojony do nieskończonej obfitości oferowanej przez Wszechświat i otrzymuję teraz wszystkie błogosławieństwa, które słusznie mi się należą. Mój umysł wznosi się do stanu głębokiego połączenia z kosmosem. Czuję puls wszechświata w mojej istocie i wiem, że jestem częścią tej nieskończonej energii. Miłość, mądrość i siła ujawniają się we mnie, a wszystko wokół mnie reaguje na tę wysoką wibrację. W tym momencie znikają wszelkie wątpliwości i strach. Zaufanie przejmuje kontrolę, wypełniając moją istotę pewnością, że jestem w stanie zamanifestować wszystko, czego pragnę. Jestem w komunii z boskim źródłem, a wszystkie drzwi otwierają się przede mną z łatwością i wdziękiem. Celebruję wielkość mojej istoty. Jestem zdolny, silny, odporny, a wszystko, co robię, jest błogosławione sukcesem i dobrobytem. Moje życie jest wyrazem boskiej miłości, a każdy mój krok jest kierowany przez tę większą siłę. Tak jest i tak będzie zawsze.
O chwalebny święty Benedykcie, mistrzu boskiej mądrości, stoję dziś przed Tobą z otwartym sercem, pragnąc otrzymać Twoje błogosławieństwa ochrony, światła i transformacji. Niech Twoja obecność otuli mnie i obudzi we mnie moc, prowadząc mnie na ścieżki zwycięstwa, wiary i odwagi. Święty Benedykcie, obroń przed złem, niech Twoja niezachwiana siła będzie moją twierdzą. Niech każdym moim krokiem kieruje Twoje światło, odpędzając ode mnie każdy cień, każdy strach i każdą energię, która nie służy mojemu większemu dobru. Z Twoją ochroną jestem niezwyciężony. Naucz mnie, błogosławiony święty, sztuki odporności i równowagi. Obym nauczył się żyć w pokoju, nawet w obliczu burz, bo z Twoim błogosławieństwem wiem, że żadne przeciwności nie mogą mną wstrząsnąć. Jestem silny, jestem mądry, kieruję się Twoim światłem. Niech Twój symbol, święty krzyż, będzie tarczą, która mnie chroni. Święty Benedykcie, strzeż mnie przed niebezpieczeństwami widzialnymi i niewidzialnymi, a mój umysł, ciało i duch niech zawsze będą zgodne z boską harmonią, którą reprezentujesz. W Twoim świetle odnajduję jasność i cel. Przywołuję teraz moc Twojej modlitwy, która odpędza zło i przyciąga dobro. Niech każde słowo, które wypowiadam, będzie ubrane w wiarę, a mój umysł będzie dostrojony do najwyższych energii. Nic nie może przeciwstawić się mocy wierzącego, a ja wierzę w moc, która została mi daną. Święty Benedykcie, wzbudź we mnie niezachwianą pewność, że jestem w stanie pokonać wszelkie wyzwania. Niech każdy dzień będzie okazją do manifestowania wielkości we mnie, odzwierciedlając boskie światło, które mnie otacza. Z Twoim błogosławieństwem moja ścieżka jest pomyślna i błogosławiona. Niech Twój przykład pokory i mądrości kieruje moimi myślami i działaniami. Obym miał rozeznanie, by wybrać właściwą ścieżkę i odwagę, by zawsze iść naprzód, nawet gdy świat wydaje się niepewny. Dzięki Twojej obecności jestem mocny i niewzruszony. O potężny święty Benedykcie, niech Twoja obecność będzie kotwicą w moim życiu, utrzymującą mnie w harmonii z boskim Stwórcą. Niech moja dusza będzie wzmacniana z każdym oddechem, a pokój, który pochodzi od Ciebie, niech przekształci moją istotę w kanał światła i dobra. Z głęboką wdzięcznością przyjmuję Twoje błogosławieństwa. Święty Benedykcie, prowadź mnie, chroń i inspiruj do życia zgodnie z najwyższymi zasadami. Niech moja podróż będzie naznaczona wzrostem, mądrością i miłością, zawsze pod Twoim potężnym wstawiennictwem. Tak jest i tak będzie, z opieką i mocą święta Benedykta nad moim życiem.
Amen. Niech boskie światło, które mnie otacza, będzie niewyczerpanym źródłem energii i siły. Czuję teraz świętą obecność, która oświetla moją istotę, wypełniając każdą komórkę mojego ciała wibracjami pokoju i odwagi. Jestem prowadzony przez większą siłę, a wszystko wokół mnie przekształca się w harmonię. Każda moja myśl jest zgodna z najwyższym dobrem. Czuję prawdę o moim istnieniu, jestem częścią czegoś wielkiego, a wszechświat spiskuje dla mojego sukcesu. W tym momencie w pełni akceptuję swoją moc tworzenia rzeczywistości, której pragnę, z pewnością siebie i determinacją. Cienie, które kiedyś mnie otaczały, teraz znikają, gdy otacza mnie pole czystego światła. To światło wypełnia mnie, leczy i wzmacnia. Wszystko, co mi nie służy, zostaje uwolnione, a na jego miejscu króluje spokój, obfitość i jasność. Czuję, jak budzi się we mnie nowa świadomość. Moja istota jest dostrojona do najwyższych energii i nic nie może mnie powstrzymać. Idę pewnie, wiedząc, że jestem chroniony przez niewidzialne siły, które prowadzą mnie na każdym kroku. Jestem w doskonałej harmonii z większym celem mojego życia. W tym momencie otwieram drzwi mojego umysłu na uniwersalną mądrość. Intuicja prowadzi mnie wyraźnie i wiem, że odpowiedzi, których szukam, są we mnie. Czuję boską obecność prowadzącą mnie, wskazującą mi właściwą ścieżkę, którą powinienem podążać z pewnością siebie i spokojem. Moja dusza wibruje w harmonii z miłością Stwórcy. Jestem kanałem światła i wszystko, czego dotykam, staje się błogosławieństwem. Wdzięczność przepełnia moje serce i witam każdą chwilę z radością i wiarą, wiedząc, że najlepsze dopiero nadejdzie. Nic nie może zachwiać mojej pewności siebie. Boska miłość przepływa przeze mnie, rozpuszczając wszystkie bariery, otwierając ścieżki dobrobytu, zdrowia i szczęścia. Jestem dostrojony do nieskończonej obfitości oferowanej przez Wszechświat i otrzymuję teraz wszystkie błogosławieństwa, które słusznie mi się należą. Mój umysł wznosi się do stanu głębokiego połączenia z kosmosem. Czuję puls wszechświata w mojej istocie i wiem, że jestem częścią tej nieskończonej energii. Miłość, mądrość i siła ujawniają się we mnie, a wszystko wokół mnie reaguje na tę wysoką wibrację. W tym momencie znikają wszelkie wątpliwości i strach. Zaufanie przejmuje kontrolę, wypełniając moją istotę pewnością, że jestem w stanie zamanifestować wszystko, czego pragnę.
Jestem w komunii z boskim źródłem, a wszystkie drzwi otwierają się przede mną z łatwością i wdziękiem. Celebruję wielkość mojej istoty. Jestem zdolny, silny, odporny, a wszystko, co robię, jest błogosławione sukcesem i dobrobytem. Moje życie jest wyrazem boskiej miłości, a każdy mój krok jest kierowany przez tę większą siłę. Tak jest i tak będzie zawsze. Gdy wyjdziesz z tej głębokiej podróży połączenia i mocy, poczuj transformację, która dokonała się w tobie. Każde słowo, każdy oddech, każde uczucie, które przeszło przez twoją istotę, odbija się teraz w twoim życiu jak echo siły, ochrony i mądrości. Wszechświat usłyszał twoje wołanie, a najwyższe siły działają na twoją korzyść, kierując twoimi krokami, oświetlając twoją drogę i przygotowując cię do życia pełnią twojego istnienia. Już teraz wiedz, że jesteś w stanie stawić czoła każdemu wyzwaniu, pokonać każdą barierę i stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Światło, które przywołałeś, pozostaje z tobą, towarzysząc ci w podróży, wzmacniając twój umysł, ciało i ducha. To połączenie jest wieczne i kiedy tylko tego potrzebujesz, możesz powrócić do tej świętej przestrzeni, aby o swoją energię i przypomnieć sobie, jak potężny jesteś. Wiedz, że od teraz jesteś chroniony i błogosławiony. Boska mądrość i siła są z tobą, a wszystko, czego szukasz, jest w zasięgu ręki, gotowe do zamanifestowania się w obfity i niezwykły sposób. Uwierz w swoją siłę, zaufaj swojej ścieżce, a niemożliwe stanie się tylko kolejnym krokiem w twojej wielkiej podróży. Do zobaczenia. Pocałunek światła.